To jest chyba taka ludzka wrażliwość, której się uczymy nawzajem, widząc osobę, która jest obok mnie, która żyje i której po prostu trzeba pomóc, bo ona sobie sama nie pomoże. I to wielowymiarowo. I myślę, że to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim, że ten dzień nam uświadamia, że te osoby z nami żyją, są na co dzień, że to jest mój sąsiad, że to jest ktoś, kto jest obok mnie, że kto jest ktoś, kto idzie ulicą tak samo obok. I często ta bieda to nawet ma też taką twarz trochę ukrytą i wstydliwą, natomiast kiedy jesteśmy przy tych ludziach i na co dzień trochę z nimi żyjemy i ich słuchamy, widzimy, no to jest to do zauważenia. Więc tak naprawdę chyba też o to chodzi, żeby zobaczyć, że każdy z nas może dać coś z siebie, że jeszcze nie dał aż tyle, nie dał za dużo, żeby nie mógł dać jeszcze więcej. I to nie chodzi o to, że nie wiem, teraz mam wyciągnąć dychacza z kieszeni i przekazać, powiedzieć i sobie kup, nie? Bo to czasami jest też tak, że ten ktoś potrzebuje zatrzymania, porozmawiania. My tego doświadczamy u nas na przykład w stołówce, jako pracownicy, gdzie jest naprawdę duża różnica, kiedy ja komuś podam talerz zupy na zasadzie masz i idź, a na zasadzie takiej, że co u pana słychać, co u pani słychać, co się dzieje. A więc jest jakaś taka chwila jakby zatrzymania, a jeszcze jak możemy poznać imiona i później mówić po imieniu, no to dla tych osób jest to niesamowicie ważna sytuacja, bo oni się czują zauważeni, a my się chyba też uczymy takiej podmiotowości, że ten człowiek to nie jest ej ty, to nie jest jakaś liczba, tylko że to jest człowiek, który ma swoją godność, ma swoje imię, nazwisko, należy mu się szacunek, że mówimy do niego proszę pana, proszę pani, że w taki sposób też funkcjonujemy z tymi ludźmi i oni nas też uczą takiej chyba wrażliwości, którą czasami gdzieś mamy zatartą w sobie, bo mówimy, ale osoba bezdomna to jest ktoś gorszy, a osoba uboga to jest ktoś gorszy. I czasami tak trochę ich poniewieramy, albo patrzymy z takim lekkim dystansem, właściwie są sami sobie winni. To prawda, no ale każdy z nas ma swoje jakieś różne historie i kłopoty. Ważne, żeby te osoby przy nas mogły, że tak powiem, stanąć trochę na nogi i mogły zobaczyć, że mogą też żyć inaczej. Kij ma dwa końce, to zawsze też wraca do nas. <laughs> Święty brat Albert mówi, bądź dobry jak chleb. A z drugiej strony tutaj widzimy sytuację taką, że to dobro, które dajesz drugiemu, nawet jak rzucisz za siebie, to ono wróci do ciebie z przodu. Więc tak naprawdę tego na co dzień doświadczamy.